Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.
Panie doktorze, ja się jeszcze dopinam. O, proszę bardzo.
Nie jest, jest jeszcze dużo luzu, widzę, także no, można trochę przytyć.
No, trochę jest.
A ja natomiast powinienem troszeczkę zrzucić.
Witamy Państwa. Jak się Państwo zapewne domyślają, dzisiejszym tematem programu Psy, koty i my będzie prawidłowa masa ciała.
Zachęcamy do oglądania.
Co zrobić, żeby pies miał dobrą sylwetkę?
Dobrą sylwetkę, przede wszystkim dobra karma, dobrze karmić psa i przede wszystkim dużo ruchu, a niestety mój mały od małego dostawał złą karmę i za szybko urósł i w tej chwili w wieku siedmiu miesięcy ma stwierdzoną dysplazję pierwszego stopnia, więc nie jest za ciekawie. No i staramy się go odchudzić.
No i co, i co pani robi?
Dużo ruchu, karma ograniczona do minimum i przede wszystkim dobra karma, taka, która zawiera wszystko, co powinien mieć, a nie zawiera jakichś tam wypełniaczy i takich rzeczy, które go tuczą.
Regularny ruch, dieta, odpowiednia karma. No i niestety aktywność. Trzeba cały czas, kilka razy dziennie korzystać z wybiegów albo ze spacerów.
Proporcje też potrze- potrzebne są odpowiednie do karmienia psa, nie? Żeby nie przekarmiać go też, to też ważne, nie?
Najważniejsze, żeby, żeby karma nie była, żeby miała więcej białka niż węglowodanów na pewno i, i tak jak mówię, ruch, ruch, jeszcze raz i jeszcze raz ruch.
Nareszcie przyszła długo oczekiwana wiosna, ale z tą wiosną pojawia się często taki problem, że odkłada się nam trochę kilogramów, nie tylko ludziom, ale okazuje się, panie doktorze, że także zwierzakom po zimie przybywa trochę.
Tak, to jest jakby naturalne i po części fizjologiczne, z tym się <laughs> do końca tak dobrze nie walczy, dlatego że skrócenie dnia świetlnego i jakby wyciszenie, mm, jeśli chodzi o aktywność, o różnego rodzaju no, formę spalenia mm, tych zbędnych kalorii, zimą zawodzą, więc rzeczywiście i ludzie, i troszeczkę też ci podopieczni zaczynają być tacy bardziej ociężali.
W takim razie powiedzmy, jak stwierdzić, czy rzeczywiście mojemu pupilowi nie przybyło tych kilogramów za dużo, a jeżeli przybyło, no to co z tym zrobić?
Mhm. Najlepszym wskaźnikiem jest waga oczywiście, waga i obserwacja, no bo jesteśmy w stanie, notując sobie w poszczególnych miesiącach wagę naszych, naszych pupili, stwierdzić, czy rzeczywiście ona rośnie, czy stoi w miejscu. Pamiętajmy też, że mija czas, prawda? Więc pewne wahania wagi są możliwe, ale musimy to korelować zarówno z dietą, jak i z trybem życia oraz różnego rodzaju stanami ewentualnymi chorobowymi, które w tym czasie mogą się zdarzyć.
Powiedzmy, gdzie takiego psa można zważyć? Te małe pieski to pewnie można na taką domową wagę gdzieś tam wsadzić, ale te większe to już jest chyba większy problem.
Tak jest, ale sposobów jest kilka. Albo ważymy psa na jakiejś wadze, którą mamy dostępną właśnie w domu, czy to stawiając go, bądź biorąc na ręce, jeśli jest większy i potem odejmując od sumy własnej wagi psa swoją wagę i wyjdzie nam waga psa, albo korzystamy z wag, które praktycznie są w każdej lecznicy weterynaryjnej i można to z powodzeniem skontrolować.
No waga to jest takie urządzenie, które ewidentnie nam powie, że tych kilogramów jest za dużo, ale można też czasami na oko nawet stwierdzić, że nasz pupil jest za gruby.
Tak, rzeczywiście są takie systemy, systemy oceny albo wzrokowe, albo poprzez palpację, poprzez omacywanie poszczególnych partii ciała i wówczas do tabeli, która w sposób graficzny i punktowy przedstawia nam zwierzę, które jest wychudzone, szczupłe, w wadze idealnej, czy z nadwagą bądź otyłe, dopasowujemy swoje obserwacje. Czasami to na oko to też widać po zachowaniu zwierzęcia, bo nagle zwierzę jest bardziej ospałe, apatyczne, albo szybciej się męczy, pokłada na spacerach, albo jest mniej chętne do zabaw i w ogóle z jego zachowania wynika, że jest takie nieswoje. Nie zawsze jest to oczywiście nadwaga czy otyłość pierwotna, nieraz jest to efekt wtórny, wynikający z jakichś chorób, które to, to zwierzę toczy.
Psy i koty mają też takie swoje B M I jak ludzie.
Zgadza się, jest to to Body Mass Index. My u zwierząt określamy to jako punktowy wskaźnik kondycji.
A ile powinien ważyć kot? Taki nie za gruby, nie za chudy i, i pies tak samo.
U kota łatwiej jest to określić, ponieważ wielkość tych kotów jest zbliżona i taki, powiedzmy, europejski powinien ważyć około czterech kilogramów. I jeśli weźmiemy dużego kota, czyli ras dużych jak Maine Coon czy norweski, to on nie powinien przekraczać około dziewięciu do dziesięciu kilogramów. Natomiast jeśli chodzi o psy, tutaj jest sytuacja zróżnicowana pod względem rasowym, że są małe rasy, średnie i duże rasy oraz olbrzymie i każda z tych grup ma też swoją indywidualną, właściwą wagę. W momencie, kiedy ta waga jest optymalna, czyli w tym B M I albo tym punktowym wskaźniku kondycji zawarta w przedziale około trzech czterech, to jest super, ale każde odstępstwo in minus i in plus to już są pewne zaburzenia. Dodatkowo możemy jeszcze mm, przyjąć, że praktycznie pięcio do dziesięcioprocentowy wzrost masy ciała od prawidłowej nazywamy nadwagą, a każde dwadzieścia do trzydziestu procent wyżej to już jest otyłość. I statystycznie praktycznie co trzeci, czwarty pacjent w gabinecie ma nadwagę, a co dziewiąty, dziesiąty będzie miał otyłość.
Powiedzmy, dlaczego warto zadbać o tę prawidłową wagę naszego pupila.
Ta prawidłowa masa ciała to jest też prawidłowa kondycja, no i tym samym odpowiednie zdrowie. Idealnie, jeśli takie zwierzę jest w przedziale punktowym między trzy a cztery, jeśli chodzi o ten B M I, yy, zwierzęcy. Natomiast mm, i niedowaga, i nadwaga, no to już są sytuacje skrajne i musimy je interpretować przez pryzmat pewnych zaburzeń, czy to metabolicznych, czy oczywiście chorób, które generują powstawanie tkanki tłuszczowej. Sama objętość jakby i ta masa tkanki tłuszczowej to nie jest też nic obojętnego dla organizmu, bo jest to ilość komórek, która produkuje pewne substancje chemiczne, albo aktywując niektóre procesy, albo hamując niektóre procesy. I tym samym mamy różne tego konsekwencje. Po części mm, otłuszczenie, które daje efekt ociężałości i zaburzeń w układzie krążeniowo-oddechowym, w układzie motorycznym, czyli mamy zbytnio obciążone stawy i tym samym tendencję do zwyrodnień tych stawów. Są pewne problemy związane z układem pokarmowym stricte, jak otłuszczenie wątroby na przykład, czy choroby trzustki, ale też i gorsza perystaltyka u takich pacjentów, ale też i pewne zmiany w obrębie układu moczopłciowego, ponieważ ich aktywność, ich ruchliwość, ich, powiedzmy chęć korzystania z toalety jest też ograniczona. Plus cała endokrynologia, która no, w tej tkance tłuszczowej ma przede wszystkim ważne znaczenie, jeśli chodzi o metabolizm i o aktywność niektórych procesów biologicznych. Szacuje się, że pacjenci, którzy mają nadwagę i są otyli, żyją mniej więcej do dwóch, trzech lat krócej niż ich, powiedzmy, rówieśnicy o prawidłowej masie ciała.
Panie doktorze, myślę, że wielu z naszych widzów natknęło się w internecie na rozmaite przeliczniki prawidłowej masy ciała, te właśnie B M I.
I, i, i sobie taki test zrobiło, ale czy możemy gdzieś właśnie znaleźć takie przeliczniki dotyczące poszczególnych ras albo poszczególnych gatunków?
To zapraszam nawet na naszą stronę internetową w w w kropka mypet kropka p l i tam jest odpowiednia tabela, która pozwoli każdemu widzowi sprawdzić, czy jego podopieczny jest w typie wagi, czy też ma jakieś z nią problemy.
No a jeżeli już ta waga jest za duża i musimy podjąć jakieś środki przeciwko temu, albo żeby pomóc naszemu zwierzęciu troszeczkę tych kilogramów zgubić, no to co musimy zrobić, panie doktorze? To pewnie jest temat na cały kolejny odcinek.
Albo nawet i dwa, ale faktycznie taka recepta jest, aby skonsultować się z kimś, kto może tutaj doradzić, ponieważ kluczowy jest wywiad, aby sprawdzić, dlaczego ten pacjent akurat jest w grupie tych, tych mm, zwierząt z nadwagą bądź też z otyłością i po części skorelować to też z trybem życia samego właściciela. Niestety często bywa tak, że jeżeli właściciel nie uprawia zbyt aktywnej formy ruchu na świeżym powietrzu, to tym samym jego podopieczny, również towarzysząc mu przed telewizorem i podjadając te same chipsy czy, czy jakieś przekąski, buduje sobie te zbędne kilogramy. Ale jakby nie o samą dietę tutaj stricte chodzi, tylko o pewne wykluczenie nawet niektórych schorzeń, ponieważ przy na przykład niedoczynności tarczycy albo nadczynności kory nadnerczy, albo różnego rodzaju endokrynopatiach, chociażby cukrzycowych czy innych metabolicznych, samo odchudzanie dietetyczne czy ruchowe nie przyniesie nam efektów. Musimy każdą formę odchudzania dobrać do poszczególnych potrzeb i tak naprawdę przyczyn u tego pacjenta. Czy to będzie sama dieta zawarta w formie niskokalorycznych, ale częstych posiłków wysokobłonnikowych, czy to będzie ruch odciążający stawy, regularny, czy to będą na przykład pewne leki, które mm, będą musiały zniwelować efekt choroby pierwotnej po to, żeby potem się wziąć dopiero za wagę. O tym wszystkim decyduje konsultacja lekarska i warto ją przeprowadzić.
Czyli jednym słowem, proszę Państwa, jeżeli chcecie pomóc swojemu pupilowi schudnąć, to najlepszym adresem, żeby się udać właśnie w tym celu, jest gabinet weterynaryjny.
Ja myślę, że jest to najlepszy adres, żeby się dowiedzieć, jak to dobrze zrobić. Dlatego, że lekarz weterynarii, wykorzystując swoją całą wiedzę weterynaryjną, w tym też z zakresu dietetyki weterynaryjnej, będzie w stanie ocenić tego pacjenta, jaki sposób odchudzania będzie dla niego najbardziej korzystny. Nie można uprościć całego odchudzania tylko do redukcji kalorii w posiłku, czyli do stosowania diet odchudzających, czy też do ograniczenia ilości tych, tych posiłków i do samej aktywności ruchowej, dlatego że tempo gubienia tej masy ciała musi być też odpowiednio skorelowane niejako z procentem nadwagi, z potrzebami tego organizmu i z jego wydolnością. Z drugiej strony wiele zaburzeń związanych z wagą ciała wynika z pewnych chorób pierwotnych, które również musimy wykryć. To jest na przykład niedoczynność tarczycy, to jest nadczynność kory nadnerczy, To są różnego rodzaju endokrynopatie, takie jak chociażby cukrzyca, to są pewne spadki metabolizmu po zabiegach sterylizacji czy kastracji, to jest wpływ leków, które ci pacjenci biorą na przykład na atopię, czy leków przeciwpadaczkowych, czy też antykoncepcyjnych. I nie można tak bezrefleksyjnie tego odchudzania prowadzić, a szczególnie wysiłku, jeśli mamy na przykład pacjenta ze zwyrodnieniami stawów, bądź też z jakąś kardiomiopatią, czyli ze schorzeniami serca. Tutaj całe to odchudzanie, cała ta, nawet bym ujął po części rehabilitacja i dochodzenie do prawidłowej masy ciała powinna być w konsultacji z lekarzem weterynarii.
Panie doktorze, ja nie wiem, czy teraz nie przeraziliśmy naszych widzów tym problemem nadwagi.
Możliwe, ale chcielibyśmy też naszych widzów uczulić na to, że jeśli zwierzę jest zdrowe, a tylko jest z nadwagą czy otyłe, to to odchudzanie będzie no, mniej skomplikowane, będzie szybsze, będzie łatwiejsze i można je prowadzić samodzielnie. A jeśli zwierzę jest z otyłością wynikającą z pewnej choroby, to warto to robić w porozumieniu z lekarzem, ponieważ my jesteśmy w stanie sprawdzać parametry krwi, kontrolując poziom cholesterolu, parametry wątrobowe, jesteśmy w stanie sprawdzać na E K G pewne zaburzenia akcji serca, a nawet czasami są takie sytuacje, że duży brzuch u naszego pacjenta to nie jest nadwaga, tylko guz nowotworowy. I tutaj odchudzanie żadnymi metodami nic nie da. Trzeba podejmować inne formy, takie jak operacyjne leczenie tego pacjenta.
Czy słyszeli Państwo o kotach rasy Selkirk Rex? Jeśli nie, to nic dziwnego, bo jest to jedna z nowszych ras i właśnie o niej teraz opowiemy. Dla kogo kot rasy Selkirk będzie odpowiednim towarzyszem?
Taki idealny właściciel powinien mieć no, sporą dozę cierpliwości, no, zresztą jak dla każdego innego kota, ale może też również pracować, ponieważ są to koty, które śpią, przeczekają i czekają na nas bardzo cierpliwie w domu. Nie psocą. Natomiast jak przyjdziemy do domu, to przychodzą do nas, nie, ale nie wchodzą pod nogi, nie są takimi kotami, które wymagają, żebyśmy rzucali wszystko i musimy się zająć nimi. One są po prostu z nami, będą sprzątać, będą przygotowywać posiłki. Obojętnie co by to nie znaczyło. W zasadzie są to ciche koty, nie skaczące po mieszkaniu i przede wszystkim najważniejsze jest to, że to są koty bardzo zrównoważone. Spokojniutkie, zrównoważone. Jeżeli coś w domu się dzieje, no bo to nie ukrywajmy, że są to domowe koty, one siedzą najczęściej w domu. Inne y, kociaki Na hura uciekają, chowają się po kątach, a one podnoszą głowę, rozglądają się, co się dzieje i wracają do swoich zajęć. Także tu nie ma żadnej paniki. No i fajne jest również to, że jak im powiemy nie wolno, nauczymy ich tej komendy nie wolno, to one nie będą robiły. Tak jak ja to zawsze mówię, że to są labradory w takiej kociej skórze, bo mam też również labradora, także te charaktery są takie porównywalne. Jak właściciele psów będą mieli labradory, to będą wiedzieli, o czym mówię. A poza tym te koty znajdą się w każdym towarzystwie. Mogą w domu być psy, mogą w domu być inne koty i one bez agresji wchodzą do towarzystwa, bo sobie no, swoim takim zachowaniem, nie to, że są uległe i będą uciekały, ale swoim takim zachowaniem i zrównoważeniem y, wejdą do każdego towarzystwa, zarówno i do psa, i do kota, jak i do mieszanego.
Ta sierść jest bardzo ciekawa, jak się tak patrzy na te koty. Jak pielęgnować je, jak o nie dbać?
Jeżeli chodzi o pielęgnację, to tak, czeszemy jak najmniej, żeby nie wyprostować tych włosków, bo czym więcej czeszemy, tym one będą się prostowały. I y, charakterystyczne jest to, że one mają być takie potargane, właśnie mają wyglądać tak, jakby z pralki wyskoczyły, albo nieudaną trwałą ondulację miały zrobioną. Można je również y, wykąpać. One przed...
Nie boją się?
Nie, nie, jak są przyzwyczajone, to się nie boją. Tak jak mówię, one są zrównoważone, to, to stoją i patrzą i czekają, co z tego wszystkiego wyniknie. I to jest wszystko. Ten akurat jest, ona jest krótkowłosa, natomiast długowłosego to trzeba przypilnować od czasu do czasu, szczotką przeczesać, ale jak mówiłam już, nie za często, żeby nie rozprostować tych włosków. I to jest wszystko w pielęgnacji.
A, a jak karmić takiego kota, to wymaga jakiegoś specjalnego żywienia?
Nie, moje koty nie są kotami wybrednymi, ale karmione są karmami dla kotów, suchymi i mokrymi. Takiego jedzenia domowego nie podjadają, oprócz kurzego żółtka.
I tak, proszę Państwa, dotarliśmy do końca naszego programu. Mam nadzieję, że wszelkie wątpliwości związane z prawidłową masą ciała Waszych pupili się wyjaśniły.
A jeżeli macie Państwo jakiekolwiek pytania dotyczące zdrowia Waszych podopiecznych, zachęcamy do wysyłania pytań pod adres psy, koty i my małpa r t k kropka poznan kropka p l.
W następnym odcinku postaramy się na nie odpowiedzieć i już dzisiaj właśnie na następne wydanie naszego programu zapraszamy.
I życzymy zdrowej i aktywnej wiosny.
Sponsorem programu jest Vet Expert, polski producent suplementów, szamponów oraz diet weterynaryjnych dla psów i kotów.